Zastał nas kolejny dzień strajku 1 majem. Nie jest on dla nas aż tak radosny, dlatego że moment wyczekiwania na to, nie mogę, już można? No więc kolejny dzień strajku zastał nas 1 majem. Odetchnęliśmy troszeczkę z ulgą, ponieważ ostatnia noc, która poprzedzała święto pierwszomajowe, święto robotnicze, była w sumie emocjonalnie bardzo gorąca. Były próby nacisku, szantażowania nas użyciem siły, pokazanie tej siły, a 1 maj stanowi w jakimś stopniu naszą ochronę, że tego nie uczynią. No nie żyjemy tutaj wewnątrz w jakichś radosnych nastrojach, które powinien powodować 1 maj, wiadomo, święto pracy, ponieważ w dalszym ciągu nie wiemy, z jakim skutkiem zakończy się nasz protest. Do tego, do jakich kroków jest w stanie posunąć się jeszcze dyrektor zakładu. Wiadomo nam wszystkim, że szantażuje nas pozbawieniem płacy za dniówki. Poza tym jesteśmy systematycznie przez kierownictwo z zakładu informowani, ile już mamy dni nieobecnych, ponieważ nie jest to równo rozłożone, bo ten przełomowy dla dyrekcji moment była godzina 22 w piątek. I są zmiany, które dopiero na przykład dzisiaj wchodzą do pracy, znaczy wchodzą w pierwszy dzień nieobecności w pracy, a wiadomo, że z tym wiążą się pewne konsekwencje płacowe, ponieważ my, robotnicy z huty, żyjemy na granicy minimum socjalnego, można tak powiedzieć, nie? Na granicy minimum socjalnego i pozbawienie nas, zagrożenie nawet pozbawieniem w jakimś stopniu hutnika tej rekompensaty za całoroczny wysiłek w kombinacie, pozbawienie nas innych dodatków za naszą pracę. To jest duże obciążenie dla każdego z nas, a przede wszystkim dla członków naszych rodzin. Ale nie widzę, żeby ludzie byli aż tacy załamani, dlatego że wierzą w słuszność swoich żądań, w słuszność kontynuowania protestu. A czym się to skończy, wiadomo, zawsze przed nami jest coś niewiadomego. Tylko jest to spowodowane tym, że nie znamy perfidii naszego przeciwnika, którym jest nasz dyrektor. Dyrektor zakładu powinien ochraniać swoich pracowników. No niestety jesteśmy w takiej sytuacji, że zastosuje wobec nas w pewnym rodzaju sankcje, które mają obniżyć w nas naszą wiarę, nasze słuszne sprawy, które chcemy podnieść do rozmów z dyrektorem. Na takie sankcje jak pozbawienie nas korzystania ze stołówki.
No właśnie, wczoraj dwa wydziały zostały pozbawione jedzenia, tak?
Tak, no, ratujemy się jak możemy, tylko dlatego, że jest jedna zmiana wymienna. Po 16 godzinach dyżuru jedna zmiana idzie do domu, no i uzupełnia prowiant reszcie osób protestujących na terenie zakładu.
Były już sygnały, że dociera jedzenie z zewnątrz. Że jest przekazywane po prostu przez ludzi dla hutników.
Tak, i to nas bardzo cieszy. W rozmowach z przyjeżdżającymi pracownikami na ranną zmianę dowiedziałem się, że ludzie w spontaniczny sposób podchodzą, podają siatki z żywnością z miasta, z terenu Nowej Huty, z terenu Krakowa. Nieimiennie, bezosobowo podają na znak solidarności z nami, ponieważ wszyscy rozumieją, że walczymy o słuszne sprawy. Sprawy, które praktycznie nie są tylko i wyłącznie nasze, bo nie chodzi tu tylko i wyłącznie o pieniądze. Chodzi o zwrócenie uwagi, jeżeli nie bezpośrednio, To pośrednio, że zachwiał się jakiś mechanizm. Tyle się mówi o reformach, tyle się mówi o różnych nowych formach zarządzania gospodarczego krajem, a efektów nie widać. Efekty są jedne, wieczne podwyżki. I nasze postulaty, które dotyczą tego dodatku osłonowego dla mniejszych grup społecznych, jak służba zdrowia, jak szkolnictwo, emeryci i renciści. Dlatego wszyscy są tym zainteresowani, ponieważ z racji tego, że jesteśmy dużym zakładem pracy, czujemy się w obowiązku wyeksponować te rzeczy, ponieważ te mniejsze grupy zawodowe i grupy społeczne, jak emerytów i rencistów, nie są w stanie zbiorowo w taki sposób jak my powiedzieć to, bo to jest prawie niemożliwe. Co jeszcze?
Była to audycja Wacława Radzikowskiego. Obecnie oddaję głos panu Jerzemu.
A te głośniki tutaj
Sprawie wolnych
Tak bardziej podasz.
zwycięstwo taktyki władz. Czy to oznacza jakąś zasadniczą zmianę w obecnym układzie sił społecznych w Hucie?
Tego manifestacja
Należy podkreślić, że jest skrajnie gorąco i nie mamy pełnej orientacji, jaki był przebieg wydarzeń w
i więcej.
Pokaż, jak ten serwer i tam w tym montażu robisz.
październiku, ponieważ doniesienia agencyjne do momentu realizacji tej audycji były bardzo skąpe. Nasują się jednak pewne wnioski. Po pierwsze, władze poszły na ustępstwa płacowe, natomiast próbują, jak się zdaje, odsunąć sprawę ponownego przyjęcia pod związków do żądania płacowych. Żądano podniesienia zarobków o 20 tysięcy złotych. Znaleźliśmy w sobotę zapis stanowienia rozmowy wicepremiera Dalej jest
Box.
Grzegorza Medalu, żeby podkreślić niesamowitego
A to czemu nie przyszedł?
Był lekarz wczoraj, karetka.
Był lekarz, tak?
No ja już nie wołali na karetkę przywieźli. Wczoraj to w ogóle chodzić nie mógł.
Zaznaczona teza, że w polityce może jedynie.
Ja w ogóle sytuacji
Jakie?
Żeby
Znalazł okrzyki odpowiedni mikrofon i przeprowadził głosowanie, które udałoby się tą strajkować czy nie.
No, ale Autor
Się zgodzi na głosowanie, niekorzystne dla nas. Tylko ze względu na naprawdę, oni najprawdopodobniej będą przeprowadzać te głosowania stopniowo
do głosowania Oni
Oni mają miejsce rozpoczęcia, a nie już odpływamy.
No ale powiedzmy, dajmy na to tak, bo on mówi, że
W każdym razie po prostu jako hymn Solidarności.
on zapewne my w tej chwili jesteśmy w tej chwili na instalację, on został doprowadzona na budowanie nie wierzy Solidarności.
Następna zwrotka została dopisana, żeby nasi kapłani po prostu w kontakcie z nami i taką drugą zwrotkę
Powiada.
dedykowana jest pod kapłanów, bo w zasadzie to pierwsza część to był hymn Solidarności.
I oni są
A drugą zwrotkę dedykowana jest kapłanów, którzy no widzicie, mimo takich trudności, mimo takiego tego, oni są z nami i po prostu jest tak jak jest.
Ale my no, tak.
No. I chcielibyśmy w tej chwili jeszcze tę jedną pieśń prześpiewać i damy spokój, żebyśmy mieli czas przygotować do mszy.
Ale my alternatywna
Solidarni.
Księża idą bezpośrednio na bramę. Nie obawiają się niczego.
No to
Klerycy i księża, no.
Na
Po prostu są zajęci. A ja jestem, nie jestem. Proszę? Nie, nie.
Powietrza zaczerpnąć, radości trochę i tworzyć tą wspólnotę. Wspólnotę ludzi pracy. Dlategośmy śpiewali pieśni maryjne. Jest też czas radości paschalnej. Wielu z was ma obawy, lęki, ale przecież przy was jest racja, przy was jest słuszność, a sposób, który słusznie protestujecie, jest godny. Wiem, jak wielu ma łzy w oczach.
Wiem też, że traktuje się was tak, jakby was nie było. To jest niegodne. Czyżbyśmy wracali do starych czasów, kiedy nie widziało się robotnika, tylko organizację. Będziemy prosić świętego Józefa, dziś jest świętego Józefa Robotnika. Papież spotka się z robotnikami włoskimi w Castel Nuovo.
Chwamy, o Panie, przed ciosem nas broń, wierzymy głęboko, że podasz nam dłoń. Niech prowadzi nas wierność w narodzie, solidarnie budujmy nasz dom. Nie opuszczaj nas nigdy, o Panie, zawsze bądź z nami, gdy grozi grom. Idziemy po wolność, a z nami jest Bóg, z miłością i wiarą, nie straszny nam wróg. Idziemy, o Panie, po prawdę i trud, aż Polska powstanie, tęsknoty i szum, niech prowadzi nas wierność w narodzie. Solidarnie budujmy nasz dom, nie opuszczaj nas nigdy, o Panie, zawsze bądź z nami, gdy grozi grom. Nie złamie nas klęska, nie złamie nas trud, bo wciąż do wolności podrywa się lud. I choć koło przemoc, nie nie opuszczaj nas nigdy, o Panie, zawsze bądź z nami jest honor, Ojczyzna i Bóg, bo z nami się mierzy w męczeństwie i krwi, a Jego ofiara pociera nam łzy. Niech prowadzi nas wierność w narodzie, solidarnie budujmy nasz dom.
Opuszczaj nas nigdy, o Panie, zawsze bądź z nami, gdy grozi grom. I Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Moi drodzy, Ojciec przez Syna w Duchu Świętym, warsztat waszej pracy stał się ołtarzem, na którym Pan przemieni trud waszej pracy zaklęty w chlebie swoje ciało na pokarm, abyście w drodze i walce nie ustali, abyście wytrwali aż do dnia, w którym okaże się Jego wielka łaskawość i miłość. Chyba na całym świecie nie ma dziś takiej wspólnoty ludzi pracy, która by w takich warunkach to ciężko wywalczone wasze świętowanie obchodziła. Jestem dumny i szczęśliwy, ksiądz Józef także, że możemy być na góry państwa ładu są przełożonymi. Apeluję do jednych i do drugich. Komunia teraz do was, szczególnie do komitetu strajkowego, do dyrekcji, aby umiała zdobyć się na tyle samodzielności.
Kilka godzin pojadamy już na prosto. Bo tu nie ma komu żyć. A wy tu dzień w dzień, noc w noc i nieraz więcej. Przecież w jedności i zgodzie. Na pewno wierzę, są z wami nasi przełożeni w sposób duchowy, ale jest pewien problem. Chciałbym prosić o to, żeby była przynajmniej duchowa jedność między wami wszystkimi. Są takie, jak były 40 lat temu, kiedy byłem ja. Bez porozumienia, bez wyzwolenia z was siły i energii nowej, do niczego nie dojdzie. Będzie jeszcze jeden wielki opór, atakuje. Drugi, jeśli to odczuwa się przez to już nie. Chciałbym, proszę, wierzę, aby zmienić chwilę właśnie najciszej, będą byli wasi była nam ratunkiem i zawsze bywa zawsze warto i gadają, gadają, gadają. A żyje już coraz więcej. Kochani bracia, podjęliście wielką i patrzeć daleko w przód, dużo byście mieli. To nieraz warto pocierpieć tydzień czy miesiąc, żeby potem żyć normalnie. Aniżeli tak siedzieć całe życie ryć w domu dzieci. Żeby te wasze dzieci mogły żyć uśmiechnięte, a nie takie smutne, żebyście wy trochę pooddychali normalnie. A tak mało trzeba. Bracia i siostry, tak mało potrzeba. Odrobinę dobrej woli z drugiej strony. Bo tu nie będzie wygranych ani przegranych. Bo w jednej rodzinie nie może być wygranych i przegranych. Sytuacja jest trudna. Jesteście odpowiedzialni. Ufam i wierzę, że do końca będziecie odpowiedzialni. Modlimy się z księdzem Józefem o to. Tą mszę świętą sprawujemy w waszej intencji. Wszystkich. Od najbardziej szarego robotnika do dyrektora naczelnego.
Skoro wszędzie się rozgłasza, że jest to wasza wewnętrzna sprawa, niech pozostanie waszą wewnętrzną sprawą. Niech się nikt nie miesza do tego. I chyba się nie będzie mieszał. Dzisiaj na wielu miejscach świata idą, demonstrują, niosą flagi, transparenty. Niektórzy z przymusu, niektórzy z dobrej woli, niektórzy w strachu, niektórzy w euforii. Wy świętujecie ten dzień w sposób religijny. To jest coś wielkiego. Myślę, że długo będziecie pamiętać tego 1 maja. Tak jak i większość z was, jestem też dzieckiem tego systemu. Do socjalistycznej szkoły chodziłem. Ojciec mnie na 1 maja, jak małego brzdąca, niósł na pochodzie i chorągiewkę dał. Ale dziś dopiero zrozumiałem 1 maja. Wybaczcie, że tak późno. Na koniec do świętego Józefa kilka postulatów. Święty Józefie, patronie dnia dzisiejszego i patronie tej gromady spracowanych i umęczonych. Staw się do Boga za tymi utrudzonymi i zmęczonymi już ludźmi. Wyproś im godziwe, honorowe życie, godziwe dla teraźniejszości i przyszłości rodziny zarobki, prawdziwy szacunek i poszanowanie dla najmniejszych. Wyproś, że także naszej ojczyźnie czas pokoju, czas pięknej twórczej pracy, czas radości, niemąconej rozgrywkami i upartością, ale radości prawdziwej, której nikt odebrać nie może. Święty Józef.
Naszych braci duchowych, wspierających nas w ciągłej modlitwie w tych trudnych dla nas chwilach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich wspierających nas braci w kraju i za granicą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za komitet strajkowy.
Który tak trwale broni naszych praw. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny pozostające w domach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o siłę i wytrwałość strajkujących hutników. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pomyślne zakończenie naszych akcji protestacyjnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasz rząd, aby nie był głuchy na nasze postulaty. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich ludzi całego świata pracy, aby święty Józef ich bronił. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich wrogo nastawionych do nas, za naszych nieprzyjaciół, aby zrozumieli, że dobroć i miłość zwycięża zło. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich robotników polskich, żeby w miesiącu maju za wstawiennictwem Najświętszej Marii Panny i świętego Stanisława oraz świętego Józefa odczuli opiekę i obecność jej Syna. Ciebie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie. Amen.
Tej ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Pomóż nas w Twoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela. Podajmy sobie te robotnicze dłonie na znak pokoju. Podajcie też swoim przełożonym, jeśli tutaj są.
Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Tyle razy przeklińską Pana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ile razy pragnęłaś wolności, tyle razy tłumił ją wrag, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija wrag. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś.